Cześć, dzisiaj nagrywka w wersji lo-fi, ale temat wcale nie jest taki niskojakościowy, ponieważ chciałem Ci opowiedzieć bardzo krótko, w jaki sposób działa scrollowanie tych wszelkich rolek, na przykład na TikToku. Jeżeli uważasz, że ludzie robią to świadomie, że sięgają po te rolki, po te social media, to dzisiaj wyprowadzę Cię z błędu, a tak naprawdę dam Ci ćwiczenie do zrobienia i zobaczysz, jak to wszystko działa. Spróbuj na swoim smartfonie zamienić miejscami dwie ikonki, z których często korzystasz. Na przykład, jeżeli często korzystasz z Messengera, to wyrzuć ikonę Messengera w zupełnie inne miejsce i zrób to samo z jakąś drugą aplikacją, również taką, z której często korzystasz. A następnie zobacz, w jaki sposób twój mózg podświadomie każe ci sięgać palcem w to miejsce, w którym zawsze była ta ikonka, na przykład Messengera. Tak samo działa social media, tak samo działają te wszystkie rolki. To nie jest tak, że my tam sięgamy i sobie to scrollujemy, tylko w pewnym momencie nabawiliśmy się rutyny, która sprawiła, że nasz mózg później już, u osób, które oczywiście to scrollują, że mózg po prostu każe sięgać, każe scrollować. A ruch palca jest taki bezwładny, jest mimowolny, jest podświadomy. Zaobserwuj to na tym doświadczeniu i daj znać, co o tym sądzisz i czy ci się udało. Miłego dnia.